Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii Minecraft na obcasach, sezon trzeci. I dziś nietypowo zaczynamy tutaj z tunelu. Potwory coś zaczęły hałasować. Nieważne. W każdym razie Owcza Wyspa została skończona, nowa farma pluskiew również i my będziemy już wracali do miasta. Ale zanim co czego, to wam pokażę, co tutaj się wydarzyło i chciałam was zaprosić na G2A, a link macie w opisie filmu. Dobrze. Dobrze, lecimy, słuchajcie. Może zacznijmy od góry. Od Wysp Owczych. Tych owiec teraz jest naprawdę pełno. O, tak, tutaj już coś się pojawiło. No może po kolei. Tutaj, słuchajcie, mamy port. Jakbyśmy chcieli właśnie podpłynąć sobie tam bliżej sobie zobaczyć, jak to wygląda, co też uczynimy. No, tutaj mamy owcę wycieczkową. No, ona lubi morze zwiedzać. Nie wiem, po co ona wlazła te łódki, jak tutaj postawiłam, ale jako jedyna owca tam wlazła. O, widzę tam jedna jakaś lubiąca pływać. O, tam też. Zastanawiam się, słuchajcie, czy całej tej wyspy w jakiś tam sposób nie ogrodzić. To jest jeszcze do przegadania, no zobaczymy. Dobrze, tutaj to jest tak jakby wiata naszego pustelnika, to jest nasz pustelnik, który będzie tutaj naszych owiec strzegł. Tak, o panu mówię. No to, no serio. <laughs> Się popatrzył, jakby nie wierzył. No i tutaj oczywiście dałam dużo krosna, żeby on sobie coś tam robił z tej wełny. Tutaj jest już trochę uzbieranej wełny. Oczywiście przyszedł do mnie ten człowiek, co próbuje wszystko za nie wiadomo jaką kasę opchnąć. No to go zabiłam, a lamy zostały. Już lamy mnie lubią. Ze mną też tutaj wzięłam dwa pieski, że niby to są pieski pasterskie. To jest owsik, a to jest węgorek. Nie wiem dlaczego pierwsza moja myśl, jak chciałam nazwać psa, to był owsik. No to myślę, dobra. No ale owsik musi mieć parę, żeby tutaj były też inne pieski. No to trzeba drugiego pieska też nazwać. No jak go nazwać, żeby pasowało? No i co Madzia robi? Wpisuje w przeglądarkę, jakie są pasożyty ludzkie. No, więc jeszcze był węgorek. Więc tak, to są właśnie nasze pieski, założyciele stada pasterskich psów. O, tam jest jeden, tam jest jeszcze jeden, jeden jest jeszcze chyba przy farmie. Dobrze, ale dalej. Więc tutaj mamy natomiast powiedzmy zapasy naszej pszenicy, siana dla owieczek, żeby miały co jeść. W ogóle widzę, że strasznie towarzystwo się rozlazło. Tam jest jego chyba najwięcej. No, tutaj powiedzmy, że jest miejsce, gdzie te owieczki mogą sobie jeść, tutaj mają miejsce do picia. Tak właśnie patrzę, czy one mi tu za mocno nie pływają. No, tu nasz tunel widać. No i tak, a i jeszcze właśnie zrobiłam tutaj im całą farmę pszenicy. Nasz biedny pustelnik będzie żywił się tylko pszenicą, chyba że się posunie do tego, że zacznie mordować owce i je jeść. No, zawsze jakieś wyjście, prawda? No i w tej części wyspy to tyle. Tutaj, tu postawiłam ogólnie beczkę przy samym płocie, żeby to ładnie wyglądało. To owce zaczęły mi tam włazić, więc beczka musiała zostać wsadzona gdzieś indziej. No, resztę piesków już, słuchajcie, nie nazywałam.
O, to lamy. No tak. O, a tutaj natomiast mamy przejście, tutaj już nie chciałam nic więcej budować, żeby te owieczki miały tak więcej przestrzeni, a tutaj jest jeszcze zabudowane, zrobiłam farmę drzew i muszę przyznać, że bez tych drzew, no, nie wybudowałabym tego wszystkiego, bo po pierwsze nie chciałoby mi się wracać do domu za każdym razem, jakby mi drewna brakowało, no a po drugie w domu też by mi się z czasem drewno skończyło, więc sobie stąd na bieżąco je brałam. Dobra, chodźmy sobie, przepłyniemy, słuchajcie, w koło tej naszej pluskwiarni. Trudno mi powiedzieć, czy ona jest dość wydajna, wiecie? Bo ostatnio tak popłynęłam tam do niej, tam na dole, o widzicie, jest tunel, gdzie my się możemy dostawać. Ma taki problem, nie wiem, czy to jest kwestia wersji czy czegoś, że pluskwy się czasami, o, no weź, ja nie umiem w zbieżność łodzi. One o tu się czasami bloczą i nie wszystkie chcą przepływać tam, nie? O, ale to nie jest jakiś mocno duży problem, bo tyle co ich tam spada, to mimo wszystko i tak sporo tych fantów z nich wypada. No. Ale nie wiem, czy w jakiś sposób można byłoby to, nie wiem, naprawić, czy co. Nie wiem, ja nie mam na to pomysłu, a zaraz sobie podpłyniemy, słuchajcie, tam, to znaczy podpłyniemy, podejdziemy od dołu, gdzie w ogóle to wszystko tam jest i zobaczycie, ile tego wypadło. Właśnie ostatnio tak myślę, a postawię na chwilę postać. Nie wiem, ile ta chwila trwała, tyle co posprzątanie i umycie lodówki. <laughs> Tak, tak, w obecnych czasach człowiek to już się wszystkiego czepi, żeby mieć jakieś zajęcie. No, skoro się z domu nie wychodzi. Więc tyle trwało, ile ja tam stałam i zaraz zobaczycie, ile ja tego tam mam. Zaraz sobie tam przejdziemy. Najfajniejsze jest to, że one spalając się od lawy od razu wyrzucają z sobą pieczone ryby. Więc no, mam darmowe jedzonko, nie muszę sama się martwić o ubijanie go i tak dalej, nie? No, to mniej więcej działa na tej samej zasadzie, to co te świnie Pumby w Netherze teraz są. Jak je zabiję i że mam ogień na mieczu, to też od razu jest gotowe jedzonko. No, ogólnie to ja muszę tamten tunel, w którym rozpoczynaliśmy odcinek, nazwać jakimś tunelem opętanych endermanów czy coś, bo o tutaj te o czasami żwiry mi kradną i mi tunele zalewają. Nie wiem, jakieś kanalersi oni są czy jak. Nie wiem. O, już jedno spadło. O, ja sobie w ogóle jak stałam, to sobie to ładnie tak układałam. Teraz też wracając do domku sobie to zabierzemy. Nam się przyda. Rybki na razie zostawię, bo i tak mi się zapewne to wszystko nie zmieści. No nie zmieści mi się, to muszę sobie wyrzucić.
No i dobra, po reszty się jeszcze wróci. W sumie tą perłę powiedzmy. O, sobie schowam tu, bo mogę. Dobra, wróć. No i one tutaj tak, no, że tak powiem, nie za gęsto spadają, tak, ale z czasem trochę się tego tutaj zbiera powoli. No, a tyle, co na razie uzbierałam, to wystarczy mi, słuchajcie, do tego, do robienia na przykład lamp w mieście, bo wracamy do projektu miasta. Ostatnio w końcu wygrzebałam projekt, który był już ohoho, dawno temu skończony. No tak nawet o, widzicie, całkiem spoko to wypada. Czy ja mogę coś, na przykład ciebie sobie no ciebie też. A tu? A tu jeszcze nie spadło. Dobra, to zabieramy się stąd. Tak, odgrzebałam projekt miasta, no i miasto jest już w pełni wykończone i tam naprawdę jest na co popatrzeć i jest co zrobić. Dwie miejscówki mi się tak strasznie podobają. Nie są jakieś super specjalne, są powiedzmy, jakby to je nazwać? Standardowe, tak to nazwijmy, takie pierwsze słowo mi przychodzi na myśl, ale bardzo przyjemnie się je będzie wykonywało według mnie. No, dobra, na górę już nie zachodzimy, będziemy lecieć do domku sobie naszym tunelem. Mówiliście, że można byłoby to przerobić na metro. Ja tu mam nawet bardzo fajną wizję tutaj tego metra, tylko wtedy trzeba byłoby to metro poszerzyć. Raz, dwa, trzy. Zaraz, bo ja liczę z tym. Dobra, to 3, 4, 5, 6, 7. O 4 kratki w bok jeszcze trzeba byłoby całe tunele wszystkie poszerzyć. No. I w górę, ja wiem, no przynajmniej o 2, albo w dół o 2, no jak to woli. Ja bym wolała stosunkowo jednak tutaj w dół, bo z tą wodą znowu się bawić w dół to jednak byłoby prościej. No i właśnie też... Aha, to wy pluskacie, dobra. Ale też wiecie, kwestia jest taka, że tunel jest cały czas skośny, więc jechać no, na takich skośnych torach, nie wiem, czy to byłoby przyjemne i czy byłoby to fajne. Więc w tą mańkę się nie porywam, słuchajcie, na metro, ale natomiast jest opcja, że metro przypuszczalnie będzie, słuchajcie, z miasta. Będzie z miasta i byłoby właśnie prowadzone normalnie po powierzchni, bo tam jest taki projekt metra, powiedzmy. Ja na razie go totalnie ignorowałam. No, a wtedy można byłoby zrobić to Bardziej w liniach prostych i wtedy to wydaje mi się, że lepiej by wyglądało. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, co z tego będzie. Najpierw ja chcę dokończyć miasto. No, jakoś nie wiem, potrzebowałam chwili odpoczynku od budowy miasta, więc najpierw była zabawa z pandami, z tamtą wioską, jej jakieś ogarnięcie, potem była farma pluskiew, no jeszcze w międzyczasie był Nether. Tak, ja już gram na tym snapshocie 20w13b. Co prawda do tej pory nie zdążyłam obejrzeć przeglądu u TGMiego, <laughs> co w tym snapshocie doszło, ale myślę, że snapshot, który dzisiaj wyszedł, sobie już obejrzę. Ja jeszcze nie mogę doczekać, kiedy będzie po prostu pełna wersja, tak? Bo chciałabym sobie jeszcze przejść nowe tereny w Netherze, w tamtą stronę. Wiecie co, trzeba jeszcze postawić jeden portal do posiadłości. No, a na razie się wstrzymuję właśnie ze względu na to, że no nie wiadomo, co tam jeszcze zmienią, prawda? Więc tak. No. Ale to w swoim czasie wszystko pewnie nastąpi. No, na razie, co jeszcze miałam z tym Netherem mówić? Coś jeszcze miałam. No i oczywiście teraz mi wyleciało z głowy, bo popatrzyłam, że noc się robi. O i ten, i no. I się rozproszyłam. W ogóle patrzcie, mamy już 2846 dni. Zaraz jak dojdziemy, bo już niedaleko, to będzie 47 dni. Jak dobrze pójdzie, może w kolejnym odcinku będziemy mieli już 3000 dni. No, szkoda, słuchajcie, że nie mam poprzednich save'ów, żeby tam dało radę sprawdzić, ile tam grałam. Ale już pamiętam, że w jednym był problem jakiś i bardzo często statystyki mi się usuwały. Statystyki, wszelkie osiągnięcia, no i jakoś, no. To było dla mnie smutne i słabe, że nie mogłam sobie tego wszystkiego na bieżąco sprawdzać. No, a te tutaj są całkiem spoko. W ogóle tak teraz myślę, wrócimy, rozpakujemy się, że tak powiem. I będę musiała pójść do miasta, zobaczyć, co ja mam w skrzyniach do budowy, bo podejrzewam, że może mi brakować drewna. No, więc trzeba będzie też posadzić na nowo las, bo lasu chyba nie mam też. Coś mi się wydaje. No. Muszę zobaczyć, ile też mam gliny, bo będę potrzebowała dość sporo gliny, cegiełek. A teraz nie wiedzieć skąd, przypomniało mi się, słuchajcie, że ja nie mam tego skończonego w mieście na powierzchni farmy kurczaków. Nie wiem, skąd mi się to przypomniało, ale tak mi się przypomniało. Moglibyśmy to ogarnąć tak na dobrą sprawę. W ogóle to nie jest nawet wykończone, a to bardzo prosto się robi.
Tutaj by to schodziło, schodziło, schodziło. Tylko nie wiem, czy... Tam trzeba byłoby taką przejściówkę zrobić z redstone'em, czego ja oczywiście nie umiem, bo tyle lat grania w Minecrafta i nie ogarnęłam jeszcze redstone'a. Nie wiem, jakoś nigdy mi nie był do szczęścia potrzebny, a jak był, to były takie konstrukcje, które skądś brałam i które były proste, nie? Dobra, jesteśmy w domu. No, proszę drzwi otwierać. No, i w kimę. Dobra. Więc tak się teraz zastanawiam nad tym. Pójdziemy, zobaczymy w ogóle, co my najpierw tam mamy. Dobra, pierwsze co to trzeba siebie rozpakować. Wiecie co? Chyba zainwestujemy w nową tą. To jest, w nową. No, w nowe skrzynki sobie to posegreguję. O, proszę bardzo. Nie, ty wróć. W życiu się nie spodziewałam, słuchajcie, że mój magazyn będzie tak długi, że będą pod nim aż krowy, bo my jesteśmy teraz pod stajnią, tak na dobrą sprawę. Dobra, muszę jeszcze zostawić ten hełm, bo mi niepotrzebnie zajmuje miejsce w ekwipunku. A wzięłam go tylko dlatego, słuchajcie, że chodziłam przez Nether do Endu, żeby sobie ponaprawiać się. Dobra, co tam jest? Tu mamy dwie puste, trochę drewienka jest. O właśnie, Halinka jest w mieście. No. Staszek, Staszek, dzień dobry, wróciłam do domu. Może lekkie zainteresowanie moją osobą, co? Jezu, jak kpiąco się popatrzył. Niewdzięczny bałwan. I widzicie tutaj przynajmniej nazwanie go bałwanem go nie obraża. No, to jest dobre. Dobrze, chodźmy, zobaczmy. No tutaj te drzewa mamy powyrastane zwykłe, to znaczy zwykłe, różne. Tia, ale tego drewna jest mało trochę. Wrócimy. A to krowa. A pan koń skąd tu? Jezu, dawno mnie tu nie było i wszystko takie dziwne się nagle wydaje. No, w ogóle mówiliście, że któryś snapshot psuł to, że NPC znikały. Od tego czasu ja chyba w mieście nie byłam, ale nie wydaje mi się, żeby znikły. Zaraz zobaczymy. Bo wtedy ja byłam w wiosce pandowej. Nie, są NPC, patrzcie. Dzień dobry. To moja rączka co jakaś? Dobra, mam opóźnioną rękę. W sumie, wiecie co, tak teraz... O, a panowie dwóch? To już prawie nielegalne zgromadzenie, bo jeszcze klienci zaraz przyjdą. <laughs> Tak, z tego nie... O, malutki, siema. Fajnie, że one się ten... Dalej tutaj mi robią, że tak powiem.
A zaraz zobaczymy, jak tam właśnie kwestia ich robienia. Czy oni tam znowu nie popsuli tego wszystkiego. Ja tak teraz myślę, ile ja tutaj czasu poświęciłam, żeby to wszystko zrobić, ale no, nigdy ja nie rozumiem robienia tego wszystkiego na... Serio popsułam? No. Na creativie, bo wtedy nie ma takiej satysfakcji. Przynajmniej ja takiej satysfakcji nie mam. Co pan żeś tu posadził? Oczywiście, że popsuliście. A jakieś małe stworzenia robicie, czy coś? Zaraz zobaczymy. Ja nie wiem, co oni właśnie mają, ale oni strasznie to psują. Zawsze. Dobra, tutaj nie widać, ale... No, może gdzieś będą ganiali. O, tutaj nasz też pies wartownik. O, ile tutaj krówek, trzeba byłoby trochę powybijać. Właśnie, trzeba popatrzeć... O, czemu pan Konstanty taki już zepsuty? Ja mam nadzieję, że mam trochę żelaza z całego... A gdzie jest Halinka? O, to nie, to nie Halinka. Halinka, gdzie jest Halinka? Mam nadzieję, że się zadomowiła. Przecież... O, jest Halinka! Dobrze. Dobrze, no wiecie, człowieka tyle nie było, no musi tutaj sobie przyjść, popatrzeć, o, nacieszyć oko. O, a pan dobrze. On, ja wam mówię, on z tymi świniami to w błocie żyje i dlatego. O właśnie, tu miał być kurnik, patrzcie. I tak, i tutaj trzeba to wszystko zrobić w leje. Leje przepuścić w dół. Tutaj jest zejście w dół w projekcie, z tego co pamiętam. No i tam zrobić całą tą wykluwiarnię, że tak to nazwę. Jezu, ja i moje słowotwórstwo, naprawdę. To tak samo, słuchajcie, ja, no tutaj trzeba będzie przyjść i im to ponaprawiać, ewidentnie. Tak samo ja, słuchajcie, Tivolta bardzo podziwiam, jak on, no, że tak powiem, robi słowotwórstwo w Orim. Naprawdę. <laughs> Super to się słucha i super to brzmi. No, sama mam w planach Oriego, tylko tak, no, czekam, aż mi się The Walking Dead na kanale skończy. No, chociaż zastanawiam się, czy teraz jak wejdziemy w ten dodatek, to znaczy dodatek, nie wiem, czy to dodatek, no to nie jest z tego, z cyklu z Clementine, tylko to była dodatkowa jakaś historia, ten. Jezu, są gry, których tytułów w życiu nie zapamiętacie i ja też tego nie zapamiętam. Mission? Chyba tak. No, w każdym razie zastanawiam się, czy teraz to nagrywać, czy iść w Oriego, czy iść w Yes Your Grace. No, a w ogóle wiecie, co ja wam zapomniałam powiedzieć? To ja już wiem, co ja miałam w tunelu powiedzieć, jak mnie zegarek rozproszył. Że dzisiaj o 16 planuję dodatkowy materiał i mam nadzieję, że on się ukaże, mianowicie z Minecraft Dungeon. Tak, bo mam wersję beta i chciałam właśnie zagrać, zobaczyć, co tam się robi, tak? Powiem wam, że nawet gry nie odpalałam, żeby odpalić ją tylko na nagraniu, żeby no, mieć powiedzmy świeże wrażenia. No.
O, są moje NPC, już się bałam, że tych nie ma. No i więc, no zapraszam. Mam nadzieję, że ten materiał uda mi się zrealizować. No, jeżeli nie, to będę w biuletynie was o tym informować. Dobra, jest bieda, słuchajcie, nie mamy... Nie mamy, słuchajcie, drewna. A będzie dużo drewna potrzebne, bo góra jest chyba wykończona. Ja nie pytam się, skąd Enderman ukradł mi to. Naprawdę chciałabym włączyć niepodnoszenie bloków i niszczenia przedmiotów, jednakże wtedy NPC mi się nie będą rozmnażały, więc no. Czekajcie, ja sobie wyjdę na samą górę i zobaczę, jak tam sytuacja z drewnem wygląda. No widzicie, no trzeba sobie się tu ogarnąć przed dalszą, że tak powiem, pracą pod ziemią. No, z budowli, które tu będą, to zdradzę wam tylko, że będzie uniwersytet. Tak, będzie podziemny uniwersytet. Nie, no dobra, drewna już. Okej. Tutaj drewna jako tako nie będziemy już na ściany potrzebować, będziemy je potrzebowali głównie do... Nie tędy. Do jakichś, wiecie, tutaj stołów, szafków i tego wszystkiego. Szafek się mówi. O, już te... Boże, slajmy zaczęły się robić. No i czekajcie, bo... Slajma ja sobie ubiję, tylko teraz tak kminię, jak tam góra wygląda w tym projekcie, bo też zostały zmienione wejścia, bo mi zależało, słuchajcie, na tym, żeby one nie były w wieżach, więc zostały zrobione takie jakby... Właśnie koło tego metra, co ja je zignorowałam. W ogóle muszę zobaczyć, jak ja to, czy to metro jest jakoś nazwane. Jak nie, to to będzie, no, postawimy kiedyś tabliczkę i nazwiemy to zignorowanym metrem. Jezu, ile tutaj panów jest? Wow. Czy ja to mam dalej otwarte? Tak, mam otwarte, tylko mam popsute, bo oni się mi tutaj bloczyli. Niemiłosiernie. A pan co taki ociemniały? No, do pana mówię. <laughs> Tak patrzę teraz, co o tutaj ta ciemna plamka jest, ale to jest to miejsce, gdzie skrzynie stoją. Dobra, to my, słuchajcie, wyłazimy. Ja chcę sobie przejść właśnie w to miejsce. Aha! Nie, jest czy nie jest tu drabinka? Ja byłam przekonana, że jest tu drabinka. Nie jest. Okej, my jedyne wyjście mamy tam w takim razie. Okej.
Ach, no tak, ja i mój ogar tutaj, no dawno byłam, no. Teraz jak zaczniemy tutaj na nowo budować i co mi się tutaj podoba, ja nie wiem dlaczego zawsze miałam w normalnym życiu zamiłowanie do miejsc, gdzie budynki stoją bardzo blisko siebie. Na przykład wiecie, jest budynek, pół metra chodnika, jest załóżmy wąska uliczka, taka, że jeden samochód się zmieści i z reguły to jest jednokierunkowa. No, potem znowu z drugiej strony kawałeczek chodnika i zaraz drugi duży budynek. Nie wiem, jakoś tak, taki typ budowy mi się strasznie podobał. No. Nie wiem skąd i dlaczego tak wyszło. No i co? I zajrzałam do tej skrzynki i nie zobaczyłam, czy mam po pierwsze motykę, a po drugie, czy mam żelazo, żeby Konstantego naprawić. Tak, tak zawsze właśnie wyglądają, słuchajcie, moje budowy w Minecrafcie. No, że ja muszę latać 10 razy, bo czegoś zapomniałam. No. Dobra, ja na razie nie będę po to wracać, nie będę marnowała waszego czasu. Mam nadzieję, że Konstantemu nic tutaj więcej nie będzie. On już któryś raz tu był naprawiany, prawda? No tak mi się wydaje, że to już któryś raz. Dobra. Najedzmy się. O. Dobra. No i słuchajcie, wejście do miasta. Mi się wydaje, że o to jest wywalone, te ogródki ala poczekalnie i tutaj są zejścia. A, no metro jest w ogóle totalnie zignorowane, bo tutaj właśnie jest stacja metra tutaj, gdzie jesteśmy. No więc szkoda, że tabliczki nie mam, bym od razu nazwała to zignorowanym metrem. No właśnie tak właśnie lubię, że jest taka wąska uliczka, że jak ludzie przechodzą, to się w ściany pakują. No i chyba z tej strony jest drugie zejście. Dzień dobry. Wolno padanie pan masz. Ja mam spaczenie, słuchajcie, że zawsze jak widzę tego księgowego, to muszę sprawdzić, jakie ma książki. O, i pan taki? Ale to pan chyba z mojej winy coś mi się wydaje ubity. Bo my się kiedyś pokłóciliśmy tutaj, nie wiem, czy wiecie. Oj, strasznie się tutaj pokłóciliśmy, bo tutaj jak oni robili małe... No dobra, jest wasza wystarczająca ilość. Właśnie znowu, patrzcie, jeden gdzieś mi się zawieruszył i jest ich 5. A powinno być ich 4, tak na dobrą sprawę. No i nieco, że zaczęli mi się tutaj zawieruszać zwykłe NPC, to jeszcze zaczęli się w środku robić konstanci. No, więc... Aha, oni tam sprzątają, dobra. Więc ja stwierdziłam, że tych nadmiar NPC-ów wybiję, a dodatkowo też zabiję tych konstantych, nie? No i tamten właśnie gość straszliwie na mnie zeźlił i no. I się pobiliśmy. No, to tak pokrótce historia. Kim pan jesteś? Rybak? Rybak, dzień dobry. Właśnie, wy tutaj w tym mieście nie macie jakiegoś oczka wodnego na ryby.
Trzeba byłoby coś gdzieś pomyśleć, tylko to miasto już jest tak zadekowane. A, w sumie podwodną, tak. Macie podwodną, podziemną rzekę. Dzień dobry. Czy wy wszędzie serio musicie to psuć? Miłość boską. A potem człowiek co jakiś czas chodzi, o, spotyka małe ich owoce biegające i jeszcze musi naprawiać to wszystko. No, ale dobrze, władza wróciła do miasta, czyli ja. No, więc będziemy tutaj to wszystko ogarniać i naprawiać. Też wam powiem, że strasznie dawno żadnego najazdu nie było. Nie wiem, w Castawayu co i rusz te nosacze przychodzą. O, i tego, i ich się tutaj tłucze, a tutaj jakoś tak, no, niekoniecznie. Dobra, co ja teraz chcę? Po pierwsze chcę wziąć żelazo, wziąć sadzonki tutaj, to będziemy sadzić. Tak się zastanawiam, czy w brzozę też nie pójść. No, eonowy to ma dziwne podejście. Zawsze jak wydaje mi się, że potrzebuje zwykłego drewna albo brzozy, to on nagle ze świerkowym drewnem wyskoczy. No, w danej budowli, <laughs> więc tak. Ale... Ała! Ale no nie wiem. Nie no, zwykłe drewno zawsze jest potrzebne, to będziemy sobie jeść zwykłe drewno. Jest dopiero południe. Tia, A tu jeszcze mi się szkło przepala? A, jeszcze się przepala. Dobra, szkła też nigdy nie za wiele. No, mamy za mało tego drewienka. Weźmy tak sobie o style sadzonków, tego też. Żelazo dla Konstantego. Tu na leczenie. I motyka. Tu. W ogóle tamto pole, co robiłam na Wyspach Owczych, słuchajcie, zeszły mi 3 motyki. Żeby całe to... No się zamknęło. Żeby całe to pole ładnie przeorać i żeby to wszystko zasadzić. No, ale fajnie to wygląda. Ja strasznie lubię takie wielkie miejsca z polami, tak samo jak teraz tutaj w mieście mamy te duże pola, no nie wiem, podoba mi się to jakoś tak. Może dlatego, że na wsi też mi się podobały zawsze, jak i było takie wielkie pole i jedno wielkie, załóżmy, obsiane pszenicą, a drugie, nie wiem, powiedzmy burakami i to tak fajnie wyglądało. Dobra, teraz tak, 2, 4, 5. Dlaczego tu? Ja się pytam. No dobra, nie dociekamy. To i tak, słuchajcie, wyrośnie, bo ja wezmę, zaraz jak skończę to sadzić, to te drzewa wszystkie będę zbijała, więc jak te liście znikną, to bez problemu te sadzonki i tak wyrosną. Tak, co ileś muszę się pomylić, prawda? No, ale zdarza się, dobra, tu już nie. 4. Coś mi się teraz tak kołacze, że my już w którymś odcinku sadziliśmy tutaj to. Takie mam jakieś dziwne wrażenie. No.
Że już raz ja się na nagraniu bawiłam w sadzenie drzewek. I to też było chyba, że albo ja gdzieś znowu byłam na jakiejś wyprawie i wróciłam i zaczynałam miasto robić, albo to było jak ja skończyłam, słuchajcie, kopać ten cały, to pomieszczenie. No i dalej, słuchajcie, tak mam, że no, oglądałam na przykład, o, to już muszę liczyć, oglądałam tutaj ten House of Cards, no i kopałam to pomieszczenie, ten Designated Survival bodajże też oglądałam, to kopiąc. No, teraz ostatnie czasy w ogóle seriali praktycznie nie oglądam podczas no, grania w Minecrafta, więc no, z Wyspami Owczymi nie mam w ogóle żadnych skojarzeń w kwestii jakichś seriali. No, ale to tam. Kto powie, że zawsze trzeba seriale oglądać, prawda? No, chociaż teraz to wręcz jest aż wskazane, żeby w jakiś sensowny sposób czas spędzać, prawda? No. Dobrze, kochani, ale myślę, że my będziemy kończyć ten odcinek. No to tak jak mówiłam, prawdopodobnie o 16 będzie dodatkowy materiał z tego Minecraft Dungeons. Nie wiem jeszcze jak ugryziemy ten materiał, czy to zawsze dodatkowo w czwartki będzie taki materiał, czy jak, zobaczymy, czy mi się go uda nagrać w ogóle. No, jakby coś ci nie poszło, to mówię w biuletynie albo w opisie filmu będę was informować, że to nie pykło. No, a jeżeli ktoś grał albo oglądał, to dajcie znać, czy fajne, czy dobrze się gra, czy wam się podoba. Dobrze, to ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.